Cześć kochani, tutaj Gosia. Witam Was serdecznie w moim drugim wegańskim foodbooku w życiu, w którym pokażę Wam, co jadłam danego dnia i ponownie chcę, żebyście zwrócili uwagę na to, że jest to taki idealny plan mojego dnia, kiedy naprawdę mam czas na przyszykowanie sobie tego wszystkiego, bo często też jest tak, że po prostu gotuję na 2-3 dni i później tylko odgrzewam, a tutaj oczywiście chciałam wszystko Wam pokazać na świeżo. Dzień zaczynam od wody. Tym razem, jako że już mamy takie chłodne poranki, no lubię dodać do mojej wody imbir, a nie tylko cytrynę. I żeby było łatwiej i szybciej, to po prostu to blenduję, więc najpierw odkrajam sobie taki spory kawałek imbiru. Obieram go albo też łyżeczkuję, czyli tak skrobię łyżeczką. Wrzucam do blendera, do tego dodaję zazwyczaj albo połówkę cytryny, albo całą cytrynę, w zależności jak ta cytryna jest duża. Dodaję oczywiście to również do blendera, może też być sok z limonki czy z pomarańczy, ja najbardziej lubię cytrynę. Dolewam do tego wody i lubię, żeby to była woda ciepła, więc zawsze jest tak, że łączę sobie wodę niegazowaną, taką normalną i wodę gotowaną. Tak, żeby mniej więcej litr wyszedł z tego. Szybciutko to blenduję, w międzyczasie sprzątam. A następnie przelewam do mojego ulubionego słoika i piję po prostu coś takiego przez mniej więcej powiedzmy pół godziny, bo to nie jest tak, że wypijam to od razu, tak jak ostatnio były komentarze, że jak ty naraz jesteś w stanie wypić tyle wody, po prostu to wypijam mniej więcej w przeciągu 30 minut, czasem nawet godzinę. Jestem nawodniona od samego rana. Później piję moje witaminy i minerały, Thrive'a, o którym Wam już wspominałam, ja już go piję od dłuższego czasu, codziennie. To jest super produkt naprawdę, bo zawiera i warzywa, takie jak szpinak, marchewkę czy brokuły, ale także probiotyki, jagody, witaminę B12, witaminę D3, więc dla mnie to jest super dawka witamin i minerałów z samego rana. Blenduję sobie to szybciutko i taką szklaneczkę wypijam. Przychodzi czas na śniadanie, dzisiaj zrobimy hummus. Bardzo lubię hummus. Dodajemy ząbek czosnku, cieciorkę ugotowaną już wcześniej, sok z połówki cytryny, takiej mniejszej. Dodaję również sos tamari, to jest opcjonalne, ja bardzo lubię ten smak. Oliwę z oliwek, około 2 łyżek, będzie też opis czy przepis w opisie pod filmem. Kumin, czyli kmin rzymski, bardzo go lubię, około jedna płaska łyżka, w zależności jak bardzo lubicie, sól, wiadomo. I pasta tahini, której smak również uwielbiam. Ja dodaję około 2 takich większych łyżek, tej cieciorki tam było około 300-350 gramów. Tak chyba o tym nie powiedziałam wcześniej. I w zasadzie dodaję jeszcze tylko do tego trochę wody. Później będziemy ewentualnie więcej dodawać. Zawsze dodaję mniej, bo łatwiej jest dodać więcej później, aniżeli tą wodę odjąć, bo w zasadzie się tego nie da. I oczywiście blendujemy, blendujemy, blendujemy. Po czasie sprawdzamy, czy na ściankach nie osadziła się cieciorka. Dajemy ją z powrotem do środka.
Raz jeszcze blendujemy. Możemy na pewnym etapie dodać sobie więcej wody bądź oliwy z oliwek, jeżeli widzimy, że hummus jest bardzo gęsty. Chcemy mieć taką fajną kremową konsystencję. Czasami to trochę <laughs> zajmuje. O, wydaje mi się, oczywiście próba smaku musi być, wydaje mi się, że właśnie o to nam chodziło, więc taki hummus już zostawię. Przekładam sobie ten hummus później do słoika i on może stać w lodówce około 3 dni, przynajmniej ja tak staram się około 3 dni maksymalnie. Lubię sobie położyć na kanapki albo zjeść na przykład chrupiąc marchewkę i maczać ją w tym humusie, czy do batatów pieczonych, czy po prostu nawet tak sobie zjeść. I moje dziecko też lubi hummus. Proszę bardzo.
To jada ostatki, ten piękny i gładki. Pycha hummus, co?
Wracając do śniadania, mam 2 kromki chleba żytniego na zakwasie i kładę sobie taką sporą dawkę humusu na chleb, ponieważ naprawdę ja hummus bardzo lubię. Lubię go łączyć z ogórkiem kiszonym, natomiast w tym dniu niestety akurat w lodówce ogórków kiszonych nie znalazłam, bo się skończyły. Natomiast ja kocham połączenie ogórka kiszonego i humusu, ale lubię też pomidora, więc też jestem zadowolona z tego śniadania. Tutaj opcja wegetariańska również wchodzi, możecie sobie na hummus położyć na przykład gotowane jajko i dopiero wtedy ogórka kiszonego albo pomidorka, w zależności co tam lubicie. To jest też fajna opcja. Ja jeszcze dodałam do tego listki bazylii. Oczywiście sól i pieprz do smaku, jak komuś mało. I bazylia jako takie fajne urozmaicenie smaku i też wyglądu potrawy, bo ja też lubię gdzieś tam coś dodać na koniec, żeby po prostu ładnie wyglądało. I takie śniadanko, które jest moim zdaniem bardzo pożywne, zazwyczaj starcza mi <clears throat> do obiadu, więc tam więcej nie muszę jeść, ale dzisiaj coś fajnego przygotowałam. Po śniadaniu uwielbiam napić się herbaty. Tu jest akurat zielona herbata oolong, chyba tak się to wymawia. Bardzo ją lubię, można ją parzyć po naprawdę wiele razy, czasami nawet 4-5 razy ją parzę i piję sobie taką herbatkę nawet przez cały dzień. Tutaj akurat chyba 3 kubeczki mi wyszły, są takie fajne, duże liście. Bardzo fajny smak tej herbaty jest. Okej, tak jak mówiłam, coś fajnego <laughs> zrobiłam przed obiadem, mam mianowicie ciasteczka owsiane, które już znacie może z Instagrama. Tutaj są składniki podstawowe i dodatkowe. Będę wszystko mówić w czasie robienia. Więc zaczynamy sobie od rozgniecenia banana. Ja akurat robię taką mniejszą porcję, często robię na 2 banany, tutaj akurat jeden, czyli rozgniatamy w miseczce sobie całego banana. Następnie możemy dodać masło, znaczy możemy, warto <laughs> dodać masło orzechowe do tej masy i też robimy taką masę, żeby była w miarę gęsta, ale też nie taka, że po prostu stoi w tej misce, więc wszystko robię na wyczucie. Tutaj dodaję również ekstrakt z wanilii, ale to jest opcjonalne, możecie na przykład również dodać cynamon. Do tego jednego banana dodaję 2 większe daktyle, kroję je na taką mniejszą kosteczkę. Możemy również dodać żurawiny albo jakiekolwiek inne suszone owoce, które lubicie, śliwkę czy morele też będzie super, rodzynki również. Ja lubię najbardziej z daktylami.
I oczywiście płatki owsiane, bo ciasteczka owsiane. I tutaj też dodaję mniej, później po prostu dosypuję, mieszając, bo tak jest też łatwiej i widzę mniej więcej, jaka jest konsystencja. Opcjonalnie dodaję Magic czekoladowy, który ma fajny też posmak czekoladowy, doda ciasteczkom, łyżeczkę. I na koniec też czekoladę, to jest również opcjonalne. Możemy ją dodać, a nie musimy. I też kroimy czekoladę w kostkę. Ja akurat użyłam czekolady gorzkiej 80%. I taką gotową masę przekładamy sobie na papier do pieczenia. Robimy sobie takie malutkie kulki, kręcimy, a następnie po prostu je rozgniatamy na papierze, żeby przybrały taką właśnie formę ciasteczek. One nie wyglądają jakoś pięknie, ale naprawdę są pyszne. No i zdrowe, jak widzicie, proste przygotowanie, prosty skład. Średnio robi się je 12 minut i piecze 15, więc trafiają następnie do piekarnika na 180 stopni na dokładnie 15 minut. I nie przeciągamy tego czasu, bo po prostu wyjdą suche i się przypalą. Wyciągamy je, czekamy aż chwilkę ostygną, bo to też jest ważne. Ale chwilkę tylko, bo taka rozpuszczona ciepła czekolada też jest bardzo smaczna. Daktyle też tam na ciepło też. One mniej więcej właśnie wyglądają tak, więc tak jak powiedziałam, nie są jakieś super piękne, ale naprawdę są pyszne. Fajna przekąska na przykład na drogę. Do ciasteczek uwielbiam napić się maczy albo kawy. Dzisiaj postawiłam na maczę, którą piję codziennie. Lubię też ją wypić na czczo przed śniadaniem, ale dzisiaj do ciasteczek będzie fajne, fajne połączenie. Więc potrzebujemy maczy, mleka. Ja uwielbiam Oatly Barista i spieniacza. Nalewamy sobie mleka do kubeczka, troszkę mniej, aniżeli chcemy mieć napój, bo będziemy spieniać. Zostawiamy trochę na dnie. Dosypujemy maczy, dodaję powiedzmy około taką pół takiej płaskiej łyżeczki. To mniej więcej, bo zależy, w jaki smak lubicie. Spieniam to wszystko, to znaczy mleko z maczą. Możemy po prostu użyć też łyżeczki, ale spieniacz robi to lepiej, od razu nam fajnie spienia mleko. Natomiast to pozostałe mleko, które podgrzewało się w garnuszku, również spieniamy, a następnie dodajemy do naszej maczy do kubeczka. I mamy pyszny, ciepły napój i zdrowy. Ja uwielbiam. Zresztą, kto mnie obserwuje na Instagramie, ten wie. Przyszła pora na obiad, robimy pieczonego ziemniaka, pieczonego batata, mamy olej kokosowy, pastę z tahiny, paprykę wędzoną, orzechy włoskie i batata. Obieramy na początku batata, może to być też marchewka, na przykład jeżeli nie mamy batata, też jest fajne, ja lubię pieczoną marchewkę albo pietruszkę, albo selera. Myjemy go oczywiście. A mamy tu też orzechy włoskie, które już posiekałam wcześniej. Dodaję sobie je do miseczki na początek, żeby mieć wolną deskę do krojenia. Piekarnik cały czas jest gorący od ciasteczek, więc fajnie. Zostawiamy go włączonego. Batata kroję na takie paski a la frytki. Natomiast możemy również pokroić w kosteczkę albo upiec go nawet w całości. Czasami jak nie mam czasu na pokrojenie, to po prostu piekę batata w całości, później go rozkrajam na pół i w zasadzie też tak jest pysznie. Ale tutaj akurat miałam czas, więc sobie pokroiłam. Takie a la frytki zrobimy.
Dodaję następnie wędzoną paprykę. Ja akurat ją bardzo lubię, więc posypuję bataty w dość dużej ilości, natomiast to wszystko <laughs> zależy od Waszego smaku i gustu. Dodaję również pieprz, a następnie odrobinę oleju kokosowego tu i ówdzie. <laughs> Później to rozmieszamy w trakcie pieczenia. To jest też istotne, właśnie zerknijcie w trakcie pieczenia do tych batatów i rozmieszajcie je po prostu. 180 stopni, około 45 minut, możecie też 200 stopni dać i będzie trochę szybciej, jeżeli Wam zależy. Bataty się upiekły, zaglądajcie po prostu do nich, bo to jest istotne. Przekładam je do miseczki, do naczynia, z którego będę jadła. Mieszam wszystko, a następnie dodaję pastę z tahiny, którą również uwielbiam. Czy pastę z sezamu i posypuję orzechami włoskimi. Uwielbiam też pestkami granatu posypać. Niestety w tym dniu akurat granatu nie miałam w domu. Następnym razem przygotuję się lepiej. I jest, uwaga, pysznie. <laughs> Pora na kolację. Dzisiaj zrobię na szybciutko zupę, taką rozgrzewającą na mleku kokosowym z soczewicą, imbirem, marchewką, cebulą, curry opcjonalnie, jeżeli ktoś lubi, i kumin rzymski, kumin, czyli kmin rzymski. I posypiemy to czarnym sezamem. Zaczynamy oczywiście od rozgrzania tłuszczu, na którym będziemy delikatnie podsmażać cebulkę. Ja akurat użyłam masła ghee, więc w zasadzie to nie jest wegański foodbook, wegetariański, ok. I posiekałam cebulkę, czy pokroiłam ją po prostu na taką kostkę. Będziemy to podgrzewać w garnuszku. Pokroimy marchewkę. Cebula tam może sobie nawet tak 5 do 10 minut pobyć, jeżeli mamy więcej czasu, żeby się fajnie zeszkliła. Mieszamy ją od czasu do czasu, możemy też dolać troszkę wody. Ona wtedy będzie po prostu smaczniejsza. Cała zupa na tym zyska. Kroimy marchewkę. Ja akurat robię taką super mini porcję, bo <laughs> znalazłam tylko 3 ostatnie marchewki w lodówce. Siekamy imbir. Cały czas mieszamy cebulę. Dodajemy teraz przyprawy. U mnie kumin, około łyżki, łyżeczki małej i curry, ponieważ bardzo lubię. Możemy również dodać bulion warzywny, bo to też będzie fajna opcja. Akurat w tym dniu nie dodałam, po prostu zapomniałam. Ale na pewno bym dodała, jakbym pamiętała. Dodajmy również imbir oraz marchewkę. Podlewamy to troszeczkę wodą, mieszamy cały czas. No, następnie otwieramy mleko kokosowe i tak na wyczucie tak naprawdę go dajemy. A, jeszcze soczewica, no tak. Wypłukaną wcześniej soczewicę, jeżeli mamy czas, możemy ją również namoczyć wcześniej, dodajemy tam do garnuszka i dolewamy mleka kokosowego, w zależności jak gęstą chcemy mieć zupę. Ja dodałam prawie całą puszkę, półlitrową. Natomiast możemy, jeżeli nie przepadamy za tym smakiem mleka kokosowego, połączyć je z wodą, dodać tylko go trochę, bo naprawdę daje bardzo fajny posmak. Sól, pieprz.
Możemy dodać więcej wody, ale również możemy to zrobić na koniec gotowania. Przykrywamy gotującą się zupkę i czekamy, aż marchewka zmięknie, około tak 20 minut, bo też soczewica musi się ugotować, ona będzie dość gęsta. Tak jak jeżeli nie lubimy gęstej zupy, tak jak wcześniej powiedziałam, możemy po prostu dodać więcej wody bądź mleka kokosowego. Blendujemy to wszystko. Ja używam ręcznego blendera. I oczywiście przelewamy do miseczki. Albo jedźcie z garnka, jeżeli lubicie. Ja też czasami sobie zjem z garnka i jest fajnie. Posypuję to czarnym sezamem, ale tak naprawdę możecie użyć jakiejkolwiek posypki, którą lubicie. I próbujemy i zajadamy, bo naprawdę jest pysznie. A teraz chciałam Wam pokazać, dlaczego udało mi się to wszystko nagrać w ciągu dnia, bo nie zawsze tak jest, że ja tak potrafię zjeść. Babcia mi bardzo pomogła, której od razu bardzo chciałam podziękować za opiekę nad moją córą.
Wow! Kto to baj zrobił? Pomachasz mamie? Pomachasz? Cześć! Cześć! Hej!
Dzięki kochani i do zobaczenia na kolejnych filmach.